Jak nie zapięknie. Ja O, pan! Ja to Już! mogę Jak <grymne> <grymne> Żyjesz? Nie. Ja też mogę. Ja? Mi! No to, no to panią, panią zapniemy i każdą. Nie. Także tak szybko. <grym> o Boże, muszę to na internecie wziąć. A skudnialo, chociaż panią zapniemy. Ja, tak Oj nie? nie? Teraz będzie szybciej. Co, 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 nakręcaj się. Nakręcasz? Nakręcam. Jest tak! Nie tu! Dobra, nie bój się. Fajnie było? Złamiłeś się trochę? Nie. Nie? Nie, nie się. dobrze, Grzegorz, nie? Jeszcze, <grym w ten moment> Nie, nie ostrości. Nie nie, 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 nie Trzymaj na jednej. Patrz tania, patrz tania.

oh boy